Opłacalny kalendarz z kosmetykami do makijażu Revolution. Mam super wiadomość, ponieważ wchodzą na niego kody rabatowe. Aktualnie jest 25%. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie filmu i będę na bieżąco aktualizowała listę stron, na której ten kalendarz jest dostępny. Znajdziecie również linki do kalendarzy z Sephory, które już otwierałam, które pojawiły się u nich na stronie. Wow. Oraz do jednych z najpiękniejszych kalendarzy z Rituals. Są ich aż 4 wersje w tym roku. I w opisie znajdziecie również namiary na sweterek, który mam na sobie z warkoczowym splotem, z wiskozą i jest również spódniczka w tym wzorze. Okienko pierwsze. Oczywiście przetestuję razem z Wami kosmetyki, a kalendarz kosztował 252 zł. Obecnie jest dostępny kod rabatowy 25%, gdzie ten kalendarz wychodzi za 189 zł. Pierwszy błyszczyk, myślałam, że będzie miał kolor, ale jednak jest transparentny. Wszystkie informacje odnośnie rabatów, dostępności macie w opisie filmu i wychodzi tutaj po rabacie średnio 7 zł 56 groszy za okienko, więc zobaczcie, jest to naprawdę bardzo, bardzo tanio, biorąc pod uwagę, że tutaj trafiają się pełnowymiarowe kosmetyki. I następny produkt do ust, mamy tutaj szmineczkę. Ona jest w takim ciemniejszym kolorze, ale Wam pokażę coś, zanim ją przetestuję. Jeżeli widzicie takie oto jakby słoiczki na końcu opakowania, to oczywiście można to odkręcić i mamy tutaj taką mini pomadkę. Czy wiedzieliście o tym patencie? Oczywiście przetestujemy, jak szminka wygląda na skórze. Zobaczcie, ma naprawdę bardzo fajny pigment i moim zdaniem jest nawet trochę jaśniejsza niż w opakowaniu. Bardzo ładny taki brudny róż. Pudełeczko trzecie i w tym kalendarzu mamy aż 25 produktów, więc jeden gratis i Wam powiem, że ta 25 to jest największa, więc już nie mogę doczekać się, co jest w środku. I kolejny produkt z tego okienka to taki metaliczny. Co ciekawe, cień do powiek. Kolor mi się bardzo podoba, ładną daje poświatę. Tak wygląda z bliska i się właśnie mieni, błyszczy. I numerek czwarty. Te kalendarze z Revolution rok co roku wypadają naprawdę bardzo ciekawie i uważam, że jest to dobra opcja. Coś tu nie chce. O, wypaść, jest. W tym okienku znalazł się produkt do utrwalania brwi w przezroczystym kolorze. Czas na piątkę, ja bardzo lubię tego typu produkty. No i co ja robię z takimi kosmetykami? Tutaj jak otwieram, to oczywiście ja sobie zużyję, bądź oddam koleżankom, którym to nie przeszkadza. Natomiast w tym roku wpadłam na pomysł, że będę robiła dla Was paczki niespodzianki i zapraszam Was na mojego Instagrama. Nazwa to glampaula1 i tam dla osób aktywnych pod moimi postami będę wysyłała takie paczuszki właśnie, gdy będę widziała, że się udzielają. Tutaj jest przezroczysty, transparentny błyszczyk i czas na szóstkę, czyli okienko nasze jedne z ulubionych, mikołajkowe. Oczywiście paczki z kosmetykami będą zawierały nowe, nieużywane. I tutaj mamy coś, co pojawia się praktycznie w każdym kalendarzu adwentowym, czyli czarna kredka. 7. Jeżeli lubicie spoilery, to zawsze powiem, że są palety w kalendarzach z Revolution. I tutaj Mamy taki trójkącik, taki puszek i co jest ciekawe, bo ostatnio oglądałam właśnie dziewczynę na Instagramie, która pokazywała, że kupiła chyba właśnie w Sephorze taki puszek i ona zawsze tym wklepuje puder, więc powiem Wam, że z chęcią sobie przetestuję, bo ja zawsze używam pędzli. Czas na ósemkę. Czy macie swój ulubiony kosmetyk z marki Revolution? Dajcie znać. A jeżeli chcecie zobaczyć pielęgnacyjny kalendarz z Revolution, to pojawił się taki na moim kanale i tutaj mamy kredeczkę. Oj, ciężko ją było otworzyć, ale udało się. Bardzo fajna, miękka konsystencja. Nie spodziewałabym się tego i kolorek też bardzo fajny. Wydaje mi się, że można na spokojnie pomalować całe usta i nie będzie podkreślało suchych skórek. Numer 9. Czy w środku będzie kolejny błyszczyk? To się zaraz okaże. Tym razem jest to pomadka w płynie matowa, więc nałóżmy ją na skórę. Dosyć ciemna, ale fajny taki jesienny, jesienno-zimowy odcień. Numer 10, inny kształt okienka, więc jestem ciekawa, czym tym razem nas zaskoczą. Ciężko otworzyć, więc jest jakiś produkt duży, wypełnione, jak to się mówi, aż po brzegi. I w środku znalazłam przepiękny rozświetlacz, choć uważam, że można go również wykorzystać jako cień. A po nałożeniu na skórę daje naprawdę bardzo fajną taflę. W 11 pudełko jest również ogromne. Co tym razem? Jeszcze tego nie wiemy. Jakiś produkt w tubeczce. I to jest chyba róż, z tego co mi się wydaje, płynny. Dokładnie tak, więc przetestujmy go. Może nie będę nakładała tym razem za dużo, bo często mi się to zdarza. Zobaczcie, naprawdę potrzeba bardzo, bardzo malutko tego produktu, jest mocno intensywny. Pudełko z numerem 12. Fajnie, że te produkty są zawsze dobrze zabezpieczone, nic się nie wyleje, a przy okazji mamy dodatkową niespodziankę, tak jak odpakowywanie, wiecie, prezentów albo jakichś cukierków, to też mi się z tym kojarzy i ten taki metaliczny odcień pokazuje nam, że znów będzie to cień w płynie. Już Wam pokazuję go na skórze. Wow. No taki miedziany. Super wygląda. Teraz numer 13, więc jesteśmy już w połowie kalendarza. Zobaczcie, tutaj 14 jaka duża, już nie mogę się doczekać, więc szybko otwieramy. I w środku znajduje się kolejna konturóweczka, więc sprawdźmy, jak będzie wyglądała na skórze. Też bardzo fajny odcień, nieco inny, ale bardzo taki dzienny. I wyczekiwana przeze mnie 14. Kurczę, mały produkt tutaj w środku. Myślałam, że będzie coś większego, ale i tak fajnie, bo zobaczcie, już tyle okienek otworzyłam i nie mieliśmy tak naprawdę żadnego gadżetu, oprócz tej gąbeczki, którą z chęcią wykorzystam. Zobaczmy, jak będzie prezentowała się kolejna szminka na skórze. Bardzo ładny kolor. No i oczywiście, W drugą stronę. Tak jak mówię, tutaj jest to malutkie masełko. Choć jak tak patrzę na skórze, to jest zupełnie inny odcień tej szminki, więc fajnie, że go przetestowałam, ale moim zdaniem lepszy na skórze. Numerek 15. Moim zdaniem ta cena 7 zł 56 groszy za kosmetyk jest tutaj naprawdę bardzo hitowa. I kolejna pomadeczka matowa. Tak się przedstawia na skórze. I numer 16. Był już, słuchajcie, rozświetlacz, to może jakiś bronzer tutaj by się przydał. Tak pewnie będzie. Dokładnie. Dobra, zobaczmy, jak on się prezentuje na skórze. Fajna konsystencja, taka bardzo mięciutka. Jest delikatny, nie będzie robił plam. 17. Revolution też co roku wypuszcza zestawy kosmetyczne, więc jeżeli takie będą się pojawiać, to oczywiście też będę je otwierać. A w środeczku mamy gąbeczkę. Tylko jedną, taką dość malutką, no ale takie mniejsze rozmiary też się przydają na przykład na podróż. Numer 18, więc jak widzicie, tam był drugi gadżet, ale naprawdę przydatny, więc nie było to, wiecie, coś takiego na siłę wsadzonego do wykonania makijażu, to się przydaje chociażby do roztarcia tego płynnego różu. W takich opakowaniach zazwyczaj trafiały się pędzelki, a pędzelki z Revolution są bardzo fajne. No i dokładnie teraz też tak jest, to jest pędzelek języczkowy. Jeżeli chodzi o kolor skówki, to jest w kolorze kalendarza adwentowego. Fajny będzie moim zdaniem do rozświetlacza. I 19 przed nami. A w środku znajduje się kolejny pędzelek, tym razem troszeczkę mniejszy. Numer 20. Tutaj kartonik mamy naprawdę pokaźnych rozmiarów. Tak te produkty na ścisku pakowali, że nie chcą wyjść, ale udało się. Tym razem jest to sypki puder. Także fajnie, 10 gramów pojemności. Akurat sobie z chęcią wypróbuję. Macie jakiś swój ulubiony puder? Sypki właśnie. Ja zazwyczaj używam Golden Rose, ale teraz szukam czegoś nowego do przetestowania. To chyba kolejna kredeczka. Tak jest. Tym razem to kredka do brwi. Odcień myślę, że taki w miarę uniwersalny. Numer 22 i to jest kolejne duże, pokaźne pudełeczko. Co my tu mamy? Ok. Jest jeden produkt i jest to lusterko, więc jeżeli miałabym powiedzieć, że jest jakiś zapychacz, to jedynie to, ale nie będę narzekać, bo naprawdę reszta produktu była super. No, ale teraz 23 za to, słuchajcie, jaka miła niespodzianka, ogromna. To chyba będzie jakaś paletka. Spójrzcie, paletka z różami, bardzo fajne. Sprawdźmy sobie te dwa. Wyglądają w ten sposób. I kolejna dwójka. Pierwszy po roztarciu i ostatni. I w środku bardzo delikatne, ale przy różach to akurat dla mnie jest plus. I numer 24 przed nami. Zobaczcie, to jest równie duże Pudełeczko. Oczywiście nie jest ostatnie, bo czeka nas jeszcze 25. Tutaj kredeczka z woskiem do brwi i wyczekiwane okienko, bardzo ciężkie i ja mam nadzieję, że to będzie paletka. Tym, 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 tym. Tak dla przypomnienia cena lekko ponad 7 zł za okienko. Bardzo pięknie to wygląda. Cienie jak najbardziej uniwersalne. Myślę, że można użyć jako bronzer, róż, rozświetlacz i zrobić makijaż oka, więc rewelacja. Pink Prosecco się nazywa. I oto cała zawartość kalendarza adwentowego. Zobaczcie, za taką cenę uważam, że naprawdę bardzo pokaźnie i same produkty, które ja z chęcią sobie użyję. Jeśli szukacie opłacalnego kalendarza w niskiej cenie, to serdecznie mogę Wam polecić. Moim zdaniem jest opłacalny, więc zostawiam Wam link w opisie i rabat 25%. A jeżeli macie ochotę zobaczyć inne filmy z kalendarzami, zapraszam do kliknięcia tutaj. Pamiętajcie, że filmy z ich otwieraniem dodaję codziennie. Buźka, do zobaczenia, pa pa!